Polacy dalej są w szoku i nie dowierzają po moich ostatnich filmach w sprawie cen we francuskim Auchan, a cen we francuskim Auchan w Polsce. Szanowni Państwo, jesteśmy świeżo co po gigantycznej serii ukazującej, że zagraniczne korporacje płacą w Polsce dwa, dwa i pół, a nawet trzy razy mniej niż Polakom. Jednak te same produkty sprzedają nam w tej samej cenie, a nawet drożej. No taką mamy sytuację, że w Polsce istnieją korporacje, są w Polsce korporacje od dziesięcioleci, które de facto też płacą bardzo małe podatki, płacą Polakom dwa trzy razy mniej, kiedyś płacili nawet cztery, pięć, sześć razy mniej, a produkty żywnościowe yy, i też inne produkty sprzedają nam zwyczajnie w tej samej cenie albo nawet drożej. No mamy taką szokującą sytuację, no ale tak już jest, jeżeli nie ma y, wolnego handlu, jeżeli nie ma y, y, możliwości prowadzenia działalności w Polsce biznesowej, jeżeli na zwykłych Polaków są nakładane drastyczne podatki, drastyczne ubezpieczenia, drastyczne ograniczenia, drastycznie wysokie zusy, no to finalnie mamy sytuację, w której, szanowni Państwo, no, my Polacy zarabiamy dwa, trzy razy mniej, no a żarcie przypadkiem, no niestety sprzedaje nam się nawet drożej. Szanowni Państwo, Donald Tusk zapowiadał, że za cztery, za, za pięć lat będziemy bogaci jak Brytyjczycy. E, to już chyba jest z cztery lata i dziesięć miesięcy, czy pół, cztery lata i pół roku. No, ale w tym samym czasie, jeżeli na to jeszcze raz pokazuję, będę to powtarzał tak długo, jak będzie trzeba. Proszę zobaczyć, tutaj mamy emerytury, szanowni Państwo, w Europie. No i proszę sobie to przerobić, że Donald Tusk zapowiada, że będziemy bogaci niczym Brytyjczycy, ale dzisiaj płaca minim, przepraszam, no tak, płaca minimalna w Polsce na rękę to e, prawie trzy razy mniej niż w Wielkiej Brytanii. Zaś emerytura minimalna w Polsce to półtora tysiąca złotych na rękę. Jeszcze mniej teraz, bo tam była trzynasta, czternasta emerytura, ale Donald Tusk urżnął tą czternastą emeryturę, kawałek z tej czternastej emerytury. No i mamy sytuację, w której minimalna emerytura w Polsce jest trzy, trzy i pół krotnie niższa niż emerytura minimalna w Wielkiej Brytanii, ale nam się zapowiada, że będziemy bogaci jak Brytyjczycy. Czyli co? Czy to oznacza, że będziemy mieli za pięć lat, a właściwie za cztery lata i sześć miesięcy, czy osiem miesięcy emerytury na poziomie brytyjskim? Będą trzy razy wyższe minimalne emerytury w Polsce, będzie płaca minimalna na rękę trzy razy wyższa.
Przecież to jest obłęd, wiemy, że się nie uda tego zrobić. Mamy sytuację w Polsce tragiczną. Tragiczną. Przede wszystkim dlatego, że niszczy się w Polsce działalność gospodarczą. Bo gdyby działalność gospodarcza w Polsce nie była niszczona, gdyby polskie firmy nie były niszczone, gdyby polskie firmy miały takie same warunki jak zagraniczne korporacje, to mielibyśmy sytuację, w której jednak te ceny byłyby niższe, ale Mateusz Morawiecki, wel niebezpieczny kredyt, wel drugie wcielenie Hilarego Minca, zrobił nam, co nam zrobił. Szanowni Państwo, przez ostatnie lata yy, złotówkę zawalił z trzech złotych na pięć złotych za dolara. Tylko się złotówka umocniła, bo mamy gigantyczne oprocentowanie, bo mamy niezamrażalne kredyty, yy, jeżeli chodzi o oprocentowanie, ale i tak jest tragicznie, bo mimo tego, mimo tego jeszcze trzeba wprowadzać wakacje kredytowe i wiele innych rzeczy, które niszczą, niszczą, wprowadza się, które niszczą polskiego złotego. Dlatego w danym momencie jesteśmy y, zwykłymi biedakami. Mówmy sobie wprost, tutaj mamy czarno na białym. No proszę zobaczyć, szanowni Państwo, średnia emerytura w Polsce w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, roku wynosiła czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć euro. W Wielkiej Brytanii to tysiąc sto czternaście euro, tylko że tam dla wszystkich jest emerytura tysiąc sto czternaście euro, ta minimalna jest, a zarazem maksymalna, a zarazem podstawowa. Ten state pension, prawda, dzisiaj to jest tam tysiąc dwieście pięćdziesiąt euro, no ale u nas to jest trzysta pięćdziesiąt euro, no bo to jest średnia, a minimalna, minimalna, zarazem podstawowa w Wielkiej Brytanii to jest dzisiaj, w danym momencie w Polsce to jest trzysta pięćdziesiąt euro, a w Wielkiej Brytanii to jest tysiąc dwieście pięćdziesiąt euro, czy tam tysiąc dwieście euro, no jest cztery razy niższa, szanowni Państwo. No mamy sytuację, w której miliony Polaków, miliony Polaków, całe rzesze Polaków dostaje emerytury trzy cztery razy niższe niż w Wielkiej Brytanii. No ale to dlatego, że przykładowo w Wielkiej Brytanii no wiek emerytalny w danym momencie to sześćdziesiąt sześć lat. U nas w Polsce wielu ludzi przechodzi na emeryturę w wieku pięćdziesięciu, pięćdziesięciu pięciu, sześćdziesięciu lat, miliony Polaków, tak? Więc oni sobie dlatego mogą te emerytury płacić wyższe, no bo sobie przechodzą później na emeryturę. No a u nas jest taka gówno gospodarka, w której wszyscy pracują za mało, yy, za psie pieniądze, a potem yy, przechodzą szybko na emeryturę yy, też za psie pieniądze, prawda? Taka psia, psia gospodarka, szanowni Państwo, taka jest rzeczywistość. No na, proszę zobaczyć, tutaj na tym wykresie nawet widzimy, że w Hiszpanii jest emerytura wyższa niż w Wielkiej Brytanii. W Hiszpanii jest prawie taka sama jak we Francji, no ale nam się opowiada, że w Hiszpanii to jest tragedia, szanowni Państwo, tragedia w tej Hiszpanii, tak się nam opowiada, te zagraniczne korporacje nam tak wpajają. No jeżeli tam jest taka tragedia Mają, wiecie, no trzy razy wyższe emerytury prawie niż w Polsce, no a tragedia niby, no to jak to tragedia? No to jeżeli my mamy trzy razy niższe emerytury w Polsce niż w Hiszpanii, no to gdzie jest tragedia? U nas czy u nas? Jeżeli w Hiszpanii, w Alcampo, czyli części francuskiego sklepu Auchan, można sprzedawać produkty żywnościowe i wiele innych taniej niż w Polsce, to gdzie jest tragedia? U nas czy u nich, szanowni państwo? No taka jest w danym momencie rzeczywistość. No i będziemy dalej tutaj dziobać, pokazywać na faktach, bo o to chodzi, że tutaj ja nie chcę żadnych moich wyobrażeń przedstawiać, tylko zwykłe czyste dane, matematykę, fakty, liczby. Widzimy, ja sobie przecież nie narysowałem tych wykresów, tych liczb, ja tylko je tutaj pokazuję, ubrane tak, jak się tego nie ubiera nigdzie w Polsce, szanowni państwo, w żadnych mediach. No i proszę zobaczyć, tak samo płaca minimalna, proszę zobaczyć, płaca minimalna w danym momencie w Wielkiej Brytanii to tysiąc osiemset pięćdziesiąt osiem euro. We Francji to tysiąc trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć euro. Proszę zobaczyć, w Hiszpanii to tysiąc sto siedemdziesiąt euro. A gdzie ta Polska? Polska, Polska. A u nas to siedemset pięćdziesiąt trzy euro. Tylko że u nas te siedemset pięćdziesiąt trzy euro zarabia coraz więcej. Płaca minimalna staje się gigantyczną częścią polskich zarobków. Coraz więcej, im wyższa, tym coraz więcej ludzi zarabia płacę minimalną, a to jest bardzo, bardzo, szanowni państwo, złe. Więc w Hiszpanii w danym momencie mamy prawie dwa razy wyższą płacę minimalną niż w Polsce. No prawie, bo tam to jest, to jest siedemdziesiąt procent w zależności od kursu euro. Ale tam są ceny niższe lub takie same, tylko że tam nie trzeba gazu, kredyty są dwa trzy razy mniej oprocentowane, nieruchomości cztery razy, pięć sześć razy tańsze, prawda, i tak dalej, i tak dalej. Taka w danym momencie jest, szanowni państwo, rzeczywistość w porównaniu do Polski. No mówmy sobie wprost, ludzie sobie myślą, no tak, ale popatrzcie, i tak sobie wtedy mówią, no popatrzcie, ale u nas jest szesnasta najwyższa, <laughs> nasza płaca wcale nie jest taka niska, bo jest na szesnastym miejscu w Europie, czyli proszę sobie wyobrazić, że piętnaście krajów w Europie ma wyższą płacę minimalną niż w Polsce. piętnaście krajów. Ale i tu nawet ludzie mówią, no tak, to szesnaste miejsce, prawda? Super, prawda? Czwarty największy kraj, czy tam piąty największy kraj Europy, czy tam czwarty Unii Europejskiej największy, no i na szesnastym miejscu mamy płacę minimalną netto. Ja nie jestem fanem w ogóle płacy minimalnej, tylko pokazuję, jakie nam się wciska kocopoły. Jednak nawet to jest kłamstwem, że jesteśmy na szesnastym miejscu w Europie, bo w wielu krajach Europy nie ma płacy minimalnej, więc trzeba dodać, proszę bardzo, tu jedziemy na mapę, proszę bardzo, w Norwegii nie ma płacy minimalnej, byłaby wyższa niż w Polsce. W Szwecji nie ma, w Finlandii nie ma, na Islandii nie ma, szanowni państwo. W Danii nie ma płacy minimalnej, w Szwajcarii nie ma, w Austrii nie ma, w Liechtensteinie nie ma, we Włoszech, w Monako, czy przepraszam, w tym, w... No, tutaj w tym księstwie ich tam, tam we Włoszech, prawda? Nie ma, prawda? Popatrzcie, ile nie ma płacy minimalnej. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć krajów Europy Tutaj tej zachodniej nie ma płacy minimalnej, więc jeżeli właściwie to mamy, jesteśmy na, szanowni państwo, dwudziestym piątym miejscu, jeżeli chodzi o płacę minimalną. Pi razy drzwi na dwudziestym piątym miejscu w całej Europie, więc wcale nie jest, szanowni państwo, miło. Wcale nie jest miło, gdyby za tym szły ceny, gdyby szły za tym, szanowni państwo, inflacja, żeby oprocentowanie i tak dalej. Ale to jest generalnie kłamstwo. No i dzisiaj sprawdzimy, czy przypadkiem, no bo jak wiemy, Milka, z tego co wiem, to Milka została ukarana na półtora miliarda złotych za y, jakieś tam próbowanie y, kręcenia z cenami, prawda? Jak wiemy, ja od dawna pokazuję, że Milka na przykład w Hiszpanii mogła sprzedawać taniej w Alcampo swoją Milkę niż w, w Auchan w Polsce, prawda? O dziwo, gdy tam się zarabia prawie dwa razy więcej. No taka rzeczywistość. No i zobaczymy, jak we Francji jest, szanowni państwo. Jak we Francji jest. Czy francuski Auchan we Francji sprzedaje taniej Milkę niż francuski Auchan w Polsce? No to zobaczmy. Proszę bardzo, zobaczmy w takim razie. Tutaj mamy czekoladki Milki jedenaście, jedenaście, czternaście, jedenaście euro czternaście centów za jeden kilogram. Poszukajmy takiej milki, wiecie, czekoladki jakiejś mlecznej po prostu. Gdzie jesteś, Milko? E, zobaczymy, no nie ma, nie wyskoczyła żadna milka mleczna. Nie, znikły milki, nie ma milk mlecznych. Tutaj widzę jakąś milkę po jeden dziewięćdziesiąt pięć od kilograma. Zobaczymy, czy na polskim, zobaczymy, czy na polskim od kilograma są, też są kilogramy. Dobra. Czyli tak, y, najtańsza milka, y, tutaj gdzie jest milka, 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 to są jakieś ciasteczka milki. Tutaj y, dwanaście siedemdziesiąt pięć, no to jest pięćdziesiąt złotych pi razy drzwi, prawda? No to popatrzcie, jedenaście czternaście, no to ile to jest, szanowni państwo, jedenaście czternaście? No jedenaście czternaście, jedenaście czternaście razy cztery przecinek trzy, no to ile to jest? czterdzieści siedem złotych za kilogram, prawda? Czyli proszę zobaczyć, tutaj w Auchan francuskim milka za kilogram. czterdzieści siedem złotych, to jakieś ciasteczka akurat. Tutaj tam pięćdziesiąt dwa, tu widzicie pięćdziesiąt, pięćdziesiąt pięć, tutaj w ogóle ciasteczka tam czterdzieści, tu jest jakaś milka, ale to są ciasteczka, jakieś tam dwanaście, pięćdziesiąt złotych za kilogram. O, tutaj mamy yy, czekoladę chyba, no trzynaście dwadzieścia pięć, no to trzynaście dwadzieścia pięć to jest pięćdziesiąt siedem złotych za kilogram, prawda, pi razy drzwi. Tutaj mamy troszeczkę droższą, jakieś sześćdziesiąt pięć złotych za kilogram. Mało tych milk jest, mały wybór milki, może Francuzi milki nie jadają. Nie wiem.
Ale zobaczmy, ile u nas Milka od kilograma, pi razy drzwi. No i widzimy sześćdziesiąt osiem złotych, siedemdziesiąt, tu jakieś ciasteczka trzydzieści pięć. Tutaj mamy Milkę po czterysta trzynaście za kilogram, a tutaj ciasteczka sześćdziesiąt trzy, tu pięćdziesiąt osiem, pięćdziesiąt jeden, pięćdziesiąt sześć, sześćdziesiąt pięć, pięćdziesiąt cztery, no czyli te dziesięć, czyli te dwanaście, trzynaście euro widzimy tutaj sześćdziesiąt pięć. U nas jest dużo wyborów Milki. Francuski Auchan we Francji nie sprzedaje Milki Francuzom zbytnio, chociażby z tego możemy domniemać z tej ich strony internetowej. A u nas tu Milkę nam sprzedają. Proszę bardzo, ile Milki, szanowni państwo. sześćdziesiąt złotych, sześćdziesiąt pięć, siedemdziesiąt, sześćdziesiąt, pięćdziesiąt, no siedemdziesiąt, sześćdziesiąt sześć. No, no te same ceny, no mówmy sobie wprost. Milka w francuskim Auchan we Francji kosztuje pi razy drzwi, co Milka we francuskim Auchan w Polsce. Mimo tego, że proszę zobaczyć, no tutaj emerytury we Francji prawie trzy razy wyższe, średnie, średnie, tak, trzy razy wyższe, jakbyśmy te, tyś-, te tysiąc pięćset złotych, ta minimalna, przecież w Polsce minimalna emerytura to tysiąc pięćset złotych, szanowni państwo. E, proszę bardzo, e, u nas, e, u nich jest, no, płaca minimalna na rękę prawie dwa razy wyższa. E, no, taka rzeczywistość, kredyty dwa razy, trzy razy tańsze, no taka rzeczywistość, taki mamy klimat, szanowni państwo. Tak więc tutaj będziemy gonić sen Donalda Tuska, będziemy bogaci jak Brytyjczycy, a może Brytyjczycy będą biedni jak Polacy, bo na przykład funt brytyjski zawali się do polskiego złotego, niczym do franka szwajcarskiego, niczym do złota, niczym do juana chińskiego, niczym do korony czeskiej, niczym do tajskiego bata i to Brytyjczycy będą nie, my nie będziemy bogaci jak Brytyjczycy, tylko Brytyjczycy będą biedni jak Polacy. Szanowni Państwo, zapraszam do subskrybowania, klikania i rozpowszechniania tego filmu, gdzie się da. Pozdrawiam, do usłyszenia już wkrótce. Cześć!